Hej, hejka, witajcie na moim kanale. Z tej strony Maja Piwowarczyk i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić mini wulkanik. Pamiętacie, że dawno mnie nie było, chyba 4 czy 3 tygodnie. Przepraszam Was, ale nie wiedziałam, co nagrać, nie miałam w ogóle czasu, lekcje online, bla, bla, bla. Dobra, najpierw wlewamy do tego pół szklanki wody, bo już mam to zrobione. Pół szklanki wody, to tak wygląda. Pół szklanki wody do tego wlewamy. I tutaj powinno być jakoś dotąd. Następnie wlewamy, <laughs> cześć Tomek, wlewamy do tego, znaczy nie wlewamy, tylko wsypujemy do tego sodę, jedną łyżeczkę do tego.
Będzie cuchnąć.
Następnie bierzemy Krafta albo inny płyn do naczyń, byle jaki, z każdym się uda.
Ten wulkanik. Ale na sam środek, na sam środek. No.
I teraz wlewamy ocet. Ocet spowoduje to, że po prostu to nam wybuchnie.
O nie. Dobra, to zobaczcie teraz. Ale to będzie śmierdziało.
Przybliżę trochę.
Zatykajcie nosy, bo to będzie śmierdziało.
Tomek, no bo to jest ocet, Tomek, no to czego się spodziewasz po occie? I taki mini wulkanik. To możemy jeszcze trochę wlać.
No.
Wow!
Ej, teraz to tak poleciało z góry.
<laughs> Wow.
O kurde.
No i właśnie to jest taki mały eksperyment,
Pyszna zupa.
który możecie przeprowadzić w domu i wasze mamy na pewno mają płyn do naczyń, byle jaki płyn do naczyń.
I możecie zrobić też pranki.
Ja polecam Krafta, sodę oczyszczoną oraz ocet.
Możecie...
Ocet mamy taki.
A powiem wam, że można zrobić komuś pranka. Masz tort śmietaną, na przykład taki, a później i go zjada, no i o fu, co to jest? Ale ten prank był.
No nie zapytałby się chyba kto, co to jest, tylko że dałeś ocet do tego albo dałeś. No dobra. No i właśnie to jest taki eksperymencik. Później oczywiście trzeba to posprzątać.
Może kiedyś będzie odcinek, że będę prankował Maję. Hihi.
A to ty będziesz musiał go zrobić tak niespodziewanie, bo tak to ja się domyślę, że będziesz mnie prankował. A jak zdradziłeś swój pomysł? No dobra, to ja właśnie już myję to.
Subscribe and like my baby new.
Nie wiem, co on mówi. Subscribes i takie tam jakieś.
Subscribe my baby new.
No i teraz po prostu szukamy jak coś.
Baby.
To. Jeżeli ktoś ma jakąś ranę na ręce, to radzę założyć rękawiczki. I taka biała pianka z tego powstaje, gdy to się wyjmie. No to teraz się ją wlewa.
Też jeżeli ktoś ma koronawirusa, to mogą być też chyba takie.
To po prostu do zlewu.
No.
I się myje swój talerz. No i to by było...
O nie, ratujmy truskawki, żeby nie były w tym. Ratujmy.
No i właśnie my już mamy tu nałożony płyn do naczyń, więc możemy to spokojnie umyć.
No i już to robimy drugi raz. Właśnie przed chwilą to...
Tak, bo najpierw trzeba było to przetestować i później nagrać na odcinek, ale bardzo fajny efekt i polecamy. Zróbcie sobie taki eksperyment.
No polecamy trochę tego ocetu. A jeżeli ktoś będzie miał bania i odetnie od tego, to będzie miał taki wybuch, taki ten, jeżeli będzie miał dużo.
Dobra. A to trzeba by było mieć dużo paczek sody, dużo octu i w ogóle nie.
No właśnie, no i to może kiedyś zrobimy.
No i dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że odcinek Wam się podobał.
Zrobimy pranka, zrobimy pranka.
Pamiętajcie, łapcie w górze i subskrypcję i dzięki, że wytrwaliście ze mną do końca. Bye!